Może wybierzemy się do dzielnicy handlowej? Mają tam dziś dzień otwarty.
O tak! Będą karuzele i zabawy dla dzieci.
Hmm, nie wiem, jakie atrakcje wymyślili dla dzieci, ale faktycznie możemy iść się rozejrzeć.
Skąd ludzie mają te wielkie balony? Też bym taki chciała.
Nie mam pojęcia. Pospacerujmy tutaj, to może dowiemy się, gdzie je rozdają.
Niezły samochód, prawda?
O tak, sportowy, ale nie potrzebujemy nowego auta.
Mamo, chcę teraz iść na karuzelę.
To chyba w tamtą stronę. A po drodze możemy zajrzeć do salonu samochodowego. Tylko spójrzcie! Nowe Porsche Macan. Muszę mu się dokładniej przyjrzeć. Wow, niesamowity wóz.
I cena też jest niesamowita.
Dzień dobry. Czy interesuje Państwa to nowe Porsche?
Powiem tak, samochód jest naprawdę wspaniały, ale obawiam się, że nie mieści się w naszym budżecie.
Moim zdaniem ten różowy samochód jest piękny. O tak, mnie też się bardzo podoba.
O nie! Jedno jest pewne, nie będę jeździł po mieście różowym samochodem.
Czy to jest jakaś loteria?
Tak, to tombola. Wybierasz sobie los i od razu dowiadujesz się, czy coś wygrałaś.
O, super! Zagrajmy w to! A co jest do wygrania? Koniecznie muszę wygrać tego dużego zajączka.
Aniu, nie wiadomo, czy uda się cokolwiek wygrać. Część losów zawsze jest pusta.
Wybieram ten żółty los.
No dobrze, teraz trzeba go otworzyć.
Ja wybrałam niebieski. Mam nadzieję, że coś wygram. O nie! Życzymy szczęścia następnym razem. Nic nie wygrałam.
Ania też nic nie wygrała.
O nie! A tak bardzo chciałam wygrać zajączka. Głupia loteria.
Proszę zaczekać, to jeszcze nie koniec gry. Później odbędzie się losowanie nagrody głównej spośród wszystkich losów, które jak dotąd nic nie wygrały. Trzeba tylko napisać nazwisko i adres na odwrocie losu. No dobrze, proszę wrzucić los do tej skrzynki.
Hmm, może kupimy sobie po kiełbasce?
Nie, chcę iść wreszcie do wesołego miasteczka.
Racja, chodźmy, kiełbaski nam nie uciekną.
Pociąg, ale super! Czy on też jest do wygrania?
Nie.
Lenka, cześć! Cześć! Może razem przejedziemy się pociągiem? Świetny pomysł!
Trzymajcie się mocno.
Dobrze, tato. Ja będę siedział z przodu. Jestem maszynistą.
Patrzcie na to! Hop! No co ty, Mateusz, zwariowałeś? Ups! Nie wyszło tak, jak planowałem. Tu z tyłu nie ma tyle miejsca.
Koniec jazdy!
Wiesz co, Mateusz? Ty potrafisz się tylko wygłupiać.
Prosimy do nas rodzinę Hauser. Czy rodzina Hauser jeszcze tutaj jest?
Czy on nie powiedział rodzina Hauser?
Też mi się tak zdawało. Chodźmy zobaczyć. Mam nadzieję, że nic złego się nie stało. Przepraszam, czy możemy przejść?
O, ktoś idzie.
Jesteśmy rodziną Hauser.
Wspaniale! Gratuluję! Wygrali państwo nagrodę główną.
Hurra! Udało nam się wygrać tego wielkiego zająca?
Świetnie! A co jest nagrodą główną?
Czyżby państwo nie wiedzieli? Porsche Macan G T S.
Naprawdę? Na weekendową przejażdżkę?
Ależ nie! Ten wspaniały samochód należy teraz do państwa. Proszę za mną. Musimy załatwić wszystkie formalności.
Co takiego? Chyba się przesłyszałam.
To niesamowite! Absolutnie cudowne!
Hurra! Wygraliśmy samochód! No tak, ale nie udało nam się wygrać zajączka.
No dobrze, to już wszystko. Oto kluczyki do państwa nowego samochodu. Życzę przyjemnej jazdy. Dziękujemy!
Dziękujemy!
Dziękujemy! Hurra!
Mam nadzieję, że podobał Ci się ten odcinek. Jeśli tak, będziemy ogromnie wdzięczni za kciuk w górę. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Pa!